Sztuczna inteligencja nie może istnieć bez danych. W związku z tym obserwujemy bardzo duże zainteresowanie i wzrost tym, jak te dane zbierać, przetwarzać, czyścić i przygotowywać do wykorzystania sztucznej inteligencji. I to, co ja widzę osobiście, to jest to, że dzisiaj ludzie bardzo często zastanawiają się, jak uzyskać dane, które pomogą im podjąć decyzję. Ale znowu z drugiej strony istnieje też coś takiego, że dane bardzo łatwo mogą nas zapędzić w pułapkę takiego liniowego i wąskiego myślenia i to powoduje, że ludzie mają trochę problemów z tym, jak te dane interpretować. Największym wyzwaniem nie jest tyle samo zbieranie danych, co dotarcie do właściwych danych, które są potrzebne akurat w danej sytuacji. I większym problemem jest dostarczenie tych danych biznesowi wtedy, kiedy trzeba. Bo te dane są, z reguły są bardzo łatwo dostępne, można je kupić, zdobyć na otwartym rynku i tak dalej, ale nie zawsze są umiejętności, żeby te dane przetworzyć w wystarczającym przedziale czasowym. Firmy mogą wykorzystać dane, żeby poprawić przede wszystkim swoją szybkość. To są historyczne dane, które te firmy już mają. Jeżeli mamy na przykład inżyniera, który projektuje samolot, szybowiec lub samochód i musi przeprowadzić wiele symulacji do tego, żeby spełnić wszystkie standardy, to w sytuacji takiej, kiedy mamy dane z poprzednich modeli, tudzież dane z poprzednich projektów, możemy wykorzystać je do tego, żeby inżynierowi na bieżąco podpowiadać, które rozwiązania są właściwe, a które już wiemy, że one nie działają, co powoduje, że ten sam proces projektowania będzie szybszy, firma zapłaci mniej i potencjalnie więcej zarobi. Wykorzystanie danych jest przede wszystkim najważniejsze w retailu i w sprzedaży i wszystkim, co się z tym wiąże, czyli też w systemach produkcyjnych. Natomiast są firmy czy branże, które trochę mniej na danych polegają, przede wszystkim branża reklamowa, ale też branża rozrywkowa, bo tam, gdzie liczą się ludzkie emocje, one są strasznie trudne do zmierzenia, skwantyfikowania i w związku z tym nie jestem pewien, czy chciałby, żeby ktoś mierzył uczucia, poziom zadowolenia, czy takie inne rzeczy i przetwarzał je mechanicznie. Wiele europejskich firm narzeka na regulacje, które regulują, w jaki sposób sztuczną inteligencję należy tworzyć, budować i w jaki sposób należy przetwarzać dane. I to ma swoje wady i zalety. Z jednej strony tak wolna amerykanka, jeśli chodzi o dane, może doprowadzić do bardzo nieprzewidywalnych konsekwencji, typu niepokoje społeczne. Z drugiej strony w Europie mamy takie podejście, że jeśli coś jest dla nas ważne, my o tym rozmawiamy i staramy się to uregulować. I tak naprawdę możemy powiedzieć, czy europejskie firmy miały przewagę, czy jej nie miały za 20 lat. Dzisiaj jest za wcześnie. Dzisiaj obstawiamy jeden konkretny kierunek i może się to do nas skończyć dobrze, a może się skończyć źle i nikt tego nie wie.